Benz, witam, witam, Łoba Benz, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu, dziękuję, że jest 300 subów, bardzo się cieszę, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Jeszcze raz dziękuję, zapraszam wszystkich tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu i trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu, właśnie, Łoba Benz. Zapraszam jeszcze raz, dziękuję, dziękuję, trzeba iść z głową, a nie z dupą tego typu. Właśnie, <clears throat> witam, witam wszystkich tego typu, jak tam żyjecie? Wiem, że wam się live podobał tego typu, no ale słuchajcie, powiedziałem to, co miałem powiedzieć szczerze i otwarcie, dobitnie, tego typu. Kryć nie będę, bo nie jestem takim człowiekiem, żeby kryć. Walę pomiędzy oczami, czy inaczej mogę powiedzieć, wbijam wam w plecy nóż, które no dzięki temu ja wam mówię to szczerze i otwarcie. Ja wiem, że wy tam się wkurwiacie i inne rzeczy, ja zdaję sobie sprawę, no ale akurat mnie to nie rajcuje, wręcz przeciwnie, pokazujecie, że jesteście banda kretynów, którzy no <clears throat> w życiu nic nie osiągnęli, nie osiągną, jak wy, tego typu. Ja wiem, że się wściekacie, ile wlezie, a ja mam bekę z tego, fuj, tego typu. Właśnie, trzeba myśleć główką, nie dupą. No właśnie, łobabę tego typu, właśnie. Dlatego ja się śmieję z waszych wpisów na live'ie, na streamie moim, tego, te wasze donaty to rozpierdalają mnie w chuj, tego typu, ale no nie macie co innego wyjścia pisać, to piszecie bzdety, no. No ale ja się z tego mam ubaw i się śmieję z tego. Co piszecie na donatach. <laughs> Ja mam bekę. Jak widzicie, podchodzę na luzaku ze wszystkim tego typu. Tylko wy się spinacie niektórzy, ale ja mam bekę z tego, z was, że po prostu spinacie się i chuja z tego wychodzi. <laughs> Taka jest prawda tego typu. No słuchajcie, powiem wam, że jak nie ogarniecie tego challenge'u, nie będziecie udostępniać mój kanał, nie będziecie zaskrybować tego typu, no to płyta ląduje na wiosnę. Oficjalnie. Wam to mówię oficjalnie teraz, żeby nie było jakichś ale, że jak zobaczę, że nie ma żadnego ruchu udostępnienia mojego kanału, żeby suby szły sobie, to oficjalnie wam mówię, że dopiero płytę dostaniecie na wakacje. Mówię to już teraz tu oficjalnie. Nie będę was tutaj trzymać ani nic, tylko oficjalnie wam to przekazuję, żebyście wiedzieli, na czym stoicie tego typu. Słuchajcie, żeby nie było jakichś problemów, inne rzeczy. Słuchajcie, no mówię to szczerze, otwarcie, bo wy byście chcieli kurwa wszystko naraz, bo tu zlot, tutaj płyta, tu coś, a od siebie chuja dajecie. I dlatego jest ultimatum, jakim wam dałem, albo po prostu no możecie na następny rok czekać na nową płytę. Te osoby już zostały osobiście ode mnie prywatnie, a wy będziecie musieli albo do wiosny, albo do przyszłego roku. Bo ci, co osobiście dałem do rąk, to już mają. A wy musicie czekać jak pieski. No, ja się mówię, słuchajcie, jakbyście nie wkurwiali, nie robili siebie idiotów, to byłoby inaczej. A ja wam zrobię hasta la vista i już kończy się coś dobrego tego typu. Ci, co osobiście ode mnie dostali, to mają już, a wy musicie czekać grzecznie, jako pieski. Słuchajcie, taka jest prawda. Ja nie będę tutaj mówić, kto jest winny, kto nie jest winny. Ja po prostu wsuwam do jednego wora i po prostu, no, nie umiecie hamować się, nie umiecie swoich kumpli ustawić do pionów, to będę równocześnie was karać. Po prostu. Taka jest naprawdę, ja nie będę tutaj wnikał, kto jest winny, kto nie jest winny. Słuchajcie, tylko po prostu jednym zamachem. Ja wiem, że ci dostają, ci osoby, które no im zależy na tym, żeby zdobyć płytę, to dostałem przez to wszystko po dupie. Ale podziękujcie tym ludziom, którzy was hamują, żeby zdobyć płytę. O właśnie.
Proste jak drut, ale cóż, nie umiecie doszanować inne rzeczy, pyskujecie na czacie. Nie mówię o wszystkich, tylko o te osoby, które się wkurwiają jak porąbańce tego typu. <laughs> Dlatego mam bekę z tego i dlatego, no słuchajcie, nic z nerwami nic nie zrobicie, wręcz jeszcze zaszkodzicie sobie problemów porobicie tego typu. Słuchajcie, taka jest naprawdę, no słuchajcie, jakbyście trochę słuchali, rozumieli, co ja wam przekazuję na filmach czy na streamach, to by było ta płyta w tamtym roku. A tu chuj, przeciąga się i w chuj, i w chuj. Mi tam nie śpieszno. Ja mogę do przyszłego roku was przetrzymać. No to jest wszystko od was zależności teraz. Słuchajcie, ja nie wnikam, kto jest winny, kto nie jest winny. Wszyscy jesteście winni, porówno was dzielę. Po prostu, no i musicie się z tym pogodzić po prostu. Ludzie. Po prostu musicie się z tym pogodzić, z tym, co ja wam przekazuję. Trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. A jak myślicie dupą, no to się kończą tak, jak się kończy. Mieliście mieć tą płytę przed świętami, pod choinkę, ale wkurwiliście mnie. To chuj. Lachę na to położę i pierdolę. I tak zrobiłem. Nic kurwa was jeszcze nie nauczyło? Do chuja pana, że już na to lachę kładę? Ci osoby, które osobiście ode mnie odebrali, to już mają. A ci, co pyskują, niech dalej pyskują. To wam się ta płyta przeniesie na przyszły rok. Takim jestem skurwysynem teraz, tego typu. Więc zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie i zastanówcie się bardzo, bo naprawdę tracicie. Nie ja, tylko wy tracicie. Bo ja mogę, ja mam parę osób, którzy osobiście odbiorą sobie płytę ode mnie. Nie muszę dla was nic robić. Właśnie, tego typu. BBNC.
What do you love?